Mamy czerwiec roku 1997. Na TVP leci premierowy odcinek Klanu. Polonezy Caro Plus, a po Mistrzostwo Polski sięga Widzew Łódź. Ale my w sumie nie o tym. Brazylia i Francja szykowały się do meczu towarzyskiego otwierającego turniej, wybaczcie mój francuski, Le Tournoi. Była to ciekawa impreza, w której Francuzi chcieli sprawdzić swoją organizację na rok przed Mistrzostwami Świata. Do rywalizacji zaproszono jeszcze Anglię i Włochy, także obsada była zdecydowanie pierwszorzędna. Na boiskach pojawili się Ronaldo, Romario, Cafu, Dunga, Leonardo, Djorkaeff, Thuram, Vieira, Zidane, Gascoigne, Scholes, Shearer, Beckham, do tego Del Piero, Maldini, Vieri, Cannavaro, Nesta, Zola, Chiesa i wiele, wiele innych. Co tu dużo mówić, śmietanka ówczesnej piłki. Cały ten turniej dziś wspomina się jednak wyłącznie z jednego powodu. Nie wiesz, kto go wygrał. Nie wiesz, kto został jego królem strzelców. Na pewno chociaż raz w życiu widziałeś natomiast gola Roberto Carlosa, który zapisał się w annałach jako najbardziej nieprawdopodobne trafienie z rzutu wolnego w historii futbolu. Nie mam pojęcia, jak to zrobiłem. Po prostu uderzyłem i weszło, wspominał po latach Roberto Carlos. Broniący francuskiej bramki Fabien Barthez równie dobrze mógłby iść na ryby. Nie miał najmniejszych szans. Stał jak słup soli. Pewnie nawet nie zauważył piłki. Sprawę próbowali wyjaśnić natomiast fizycy, którzy zajęli się tym fascynującym, również z ich punktu widzenia, przypadkiem. Dlaczego piłka w ostatnim momencie skręciła do bramki Fabiena Barteza? Nie będziemy się mądrzyć. Oddajmy głos tęgim umysłom. Opór powietrza spowalniał lot piłki, ale nadal trwał jej ruch obrotowy. To właśnie ogromna siła połączona z kopnięciem futbolówki we właściwym miejscu sprawiła, że mogliśmy oglądać tak pięknego gola, analizowali francuscy fizycy na łamach The Physics Journal. Nieco bardziej romantycznie do sprawy podszedł Luis Fernando Fontanari z Instytutu Fizyki w São Paulo, najbardziej szanowanego w kraju. Chociaż fizyka doskonale wyjaśnia trajektorię piłki, warunki w tym momencie, takie jak siła kopnięcia, punkt przyłożenia stopy Roberto Carlosa i odległość do bramki, były tak nieprawdopodobne, że możemy stwierdzić, że to cud, powiedział uczony. W tamtym momencie Roberto Carlos był tak naprawdę na początku swojej pięknej kariery. Grał dopiero drugi sezon w Realu Madryt. Wszystko, co najlepsze, miał dopiero przed sobą.
Dla formalności, mecz zakończył się wynikiem 1-1, bo do wyrównania doprowadził niejaki Mark Keller. Cały turniej natomiast wygrali Anglicy, którzy ograli zarówno Włochów, jak i Francuzów. Przegrali tylko z Brazylią, dla której jedynego gola zdobył Romario. Królem strzelców z trzema trafieniami został z kolei Alessandro Del Piero. Zawsze będę pamiętać reklamę, która wtedy była za bramką. Celowałem w A, w napisie La Poste, ale po kopnięciu piłka leciała metry od celu, w zupełnie inną bandę. Chłopiec do podawania piłek już rzucił się w jej stronę. Powinien mieć do mnie więcej zaufania. Gole takie jak ten zdarzają się raz na całą karierę. Próbowałem powtórzyć to wiele razy, czy to na meczu, czy na treningu, z murem i bez. Nie dało rady. Piłka już nigdy nie podkręciła się w taki sposób. To był piękny gol, niezapomniany, także dla mnie, wspomina Roberto Carlos. I rzeczywiście, nigdy więcej przez 18 kolejnych lat kariery nie udało mu się choćby zbliżyć do ideału. Wiem, żebym tego nie powtórzył. W dzisiejszych czasach jest wielu świetnych wykonawców rzutów wolnych, ale nawet jeśli któremuś uda się zrobić coś podobnego, to ja zostanę zapamiętany jako ten pierwszy. Szczerze, bardzo wątpimy, że ktokolwiek, kiedykolwiek podejmie rękawice. A wy co sądzicie? Znacie piłkarza, który byłby w stanie to powtórzyć? Jeśli tak, napiszcie jego nazwisko w komentarzu. Chętnie podyskutujemy na ten temat.